Hejka kochani, witajcie na moim nowym kanale. Jestem Ania i będę wam, będę wam nagrywała ogólnie rzeczy na Robloxie. Muszę zapłacić rachunki i będziemy zaraz szli zarabiać. I to jest ogólnie mój dom. Ja wam bardzo polecam Deliver Person. Mam tu najlepszy level i zarabiam pięćset złotych za jedno, za jedno dowożenie pizzy. No i ogólnie. Y, tak, zaraz sobie przewieziemy jedną pizzę i wrócimy y, do domu. No i tak ogólnie będziemy sobie robić, czekamy, czekamy, czekamy. I, a, i słabo teraz, może, może słaba jakość i słabo gram, no bo gram na telefonie. Za niedługo będą filmiki też z komputera. Ogólnie nie, że nagrywam ekran komputera, tylko że telefona będę nagrywała, bo ja tak jeszcze nie umiem, że nie wiem, jak się na komputerze nagrywa ekran komputera. Jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzach. Bardzo proszę, dobra, jedziemy. Zoom, zoom, zoom. Szczerze nie wiem, gdzie mnie poniosło, <laughs> ale gdzieś daleko. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich filmików, to ten. A właśnie, chciałam tylko powiedzieć, że będę dobijała, za niedługo będzie, w sensie za niedługo będzie filmik z dobijania szóstego levelu na Bloxburgu do gotowania. Ponieważ wtedy, jak już będę miała ten szósty level, to będę was dodawała do znajomych, no i będziemy robili razem restaurację z wybraną osobą, która to wygra. O, już właśnie dochodzimy do tego pana. Dobra. Cofamy. Dobra, dajemy? Dobra. Ja teraz sobie zejdę z skutera i się tepnę. No. Myślałam, że to mój dom, nie? W sensie, nie, że mój dom, tylko że dom naprzeciwko mnie. Dobra, zapłaciłam. Jeszcze nie zapłaciłam, czekajcie. Yy, nie umiem właśnie wycofać, to jest głupie. Dobra. Zapłaciłam. Teraz zapłaciłam. No. Tepamy się i wam zrobię room house tour, jak to można tak powiedzieć. Czy nie wiem jak. Nie wiem, jak się to mówi, czy to house tour. No tak, house tour, bo room tour to ogólnie jednego pokoju, nie? Dobra. Zdobywamy kasiorę i lecimy. To jest mój taki mały apartament. A, jeszcze muszę dodać te, te, żeby zapalać światło, bo nie ma. Lecimy. Gram teraz na telefonie, nie? Mówiłam to już w sumie. A, i nie zapomnijcie, zapomnijcie zrobić tego, co było na samym początku filmu. Zasubskrybować, zalajkować i dzwoneczek po więcej.
Na razie widzicie mój dom z góry, ale zaraz zobaczycie go od środka. Jak będę sama z nim chodziła. I dobra, tu widzicie mój, moją tą, ten korytarz. O Boże. Ja nie umiem się poruszać w tych, tych, nie? Jak buduję. To jest trudne. Pokój dla dzieci. Kuchnia. I salon. Zaraz go zobaczycie jak ten. Jak będę już chodziła. Ale dobra, czekamy. Dobra, już idziemy. <clears throat> Otwieramy drzwi. Zapalamy światełko. Czekajcie, bo muszę jeszcze drzwi zamknąć, żeby nikt nie weszedł. Tak wygląda nasz. Tu jest pierwsza łazienka. I tak mamy dwie łazienki. Ta łazienka, co tutaj jest, jest dla, dla każdego. Do każdego. Dla, nie wiem, jak to się mówi, dla chyba. Tak, tu jest pokój dla dzieci. Nie chce mi się zapalać świateł, bo muszę oszczędzać. Kuchnia. I ogólnie ten pokoik, do którego teraz wejdziemy, jest jeszcze pusty, ale tam będzie jakiś tajny pokój. Tak mi się wydaje, że to tak zrobię. Dobra, tu jest nasze ten. Od, odpalamy i zgaszamy. Mamy nawet balkonik. I zaraz Wam jeszcze pokażę, skąd będę zawsze zaczynać filmiki. Tutaj będę zawsze zaczynała filmiki. Zademonstruję Wam jak. Tutaj siadam, mówię tam tytuł, coś tam dalej, co będziemy robić, nie? I tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Dobra, idziemy. Pokażę Wam mój pokój, który teraz będzie... Jeszcze nie jestem taką dobrą artystką w budowaniu tych domów, więc nie krytykujcie, proszę. A właśnie nie poka... I tam, gdzie są teraz te drzwi, te zasłony, jeszcze się coś buduje i czekaj. I to będzie w następnym odcinku. Dobra. Wejdźmy teraz do mojego pokoju. Sorry, nic nie widzę, bo zgasiłam światło. I nie, nic nie sprzedajemy, bo tu mam roślinkę. Dobra, tak wygląda mój pokój. No, nie umiem pokoi ten robić. Ale tu mamy moją garderobę i moją własną łazienkę, do której mam tylko ja wstęp. Już zapalam tylko światło. I tak wygląda mój pokój, mój, mój dom. No. Ogólnie to Eee, co ja miałam powiedzieć? Mam właśnie naj, naj, ten najbogatszy kibelek. To jest właśnie fajne. Teraz pójdziemy sobie zjeść cupcake'a, czyli wiecie co, nie? Cupcake, czyli po, po polsku, po angielsku cupcake, a po polsku babeczka. Dobra, bierzemy babeczkę, zjemy sobie chałwę albo babeczkę. Babeczkę wzięłam, nie? Dobra. Am, am, am. I teraz będziemy już kończyć. Zapraszam po więcej. Jak będę umiała w jakieś dni, w sensie w tygodniu wrzucać filmiki, to będę wam wrzucała. Ale nie wiem, czy będzie się dało. Ale jak będzie się dało, to jak najbardziej będę wam wrzucała. Na razie wam wrzucam, a właśnie, już wam mówiłam, nie? Jak dobiję do szóstego levelu, będziemy robili wszyscy razem z moimi obserwatorami. Będziemy robili oto restaurację Starbucksa albo coś innego, ale ogólnie ostrzegam, nie mam żadnych dodatków w Bloxburgu, ponieważ nie wiem czemu, ale no tak, nie mam żadnych dodatków. Będziemy już kończyć to, to wszystko. I nie wiem, co powiedzieć jeszcze. Będziemy kończyć. Nie zapomnijcie zasubskrybować, dać lajka i dać dzwoneczek po więcej. Dobra. Żegnam Was, buziaczki, pozdrowienia. Widzimy się na następnym odcinku. Pa, pa!